Witaj na kanale Kamejka we vlogowym tygodniu w dniu trzecim. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja mam na imię Kamila. Nas tutaj na kanale jest już siedemset pięćdziesiąt jeden, dokładnie siedemset pięćdziesiąt jeden subskrybentów. Dlatego ta fala ruszyła, nie próbuj jej przerwać, tylko dołączaj, naciskaj przycisk subskrybuj i zapraszam do oglądania. Dobra, jestem, ogarnęłam się trochę, wykąpałam się, więc mam mokre włosy. E, jakby dziwnie wyglądały to właśnie dlatego i nałożyłam sobie płatki pod oczy. Dzisiaj mi się przydadzą, bo było troszeczkę akcji w nocy z Reksiem niestety i pilnowałam go, czekałam, aż mu przejdzie i aż się napiję normalnie wody, więc teraz idzie pralka, no bo muszę wyprać pewne rzeczy. I nałożyłam sobie właśnie płatki takie pod oczy. Ja je kupiłam kiedyś w Lidlu na promocji, chyba były wtedy na wyprzedaży, bo to wiecie, czasem w Lidlu są te pomarańczowe metki i można coś tam kupić. I tutaj było sześćdziesiąt sztuk, czyli na trzydzieści użyć. I to są takie płatki, wiecie, chłodzące. Ja je trzymam w lodówce, więc jak nałożę je, to to jest takie bardzo przyjemne i um, też redukuje opuchliznę, jak się czasem zdarza ona pod oczami. Yy, I powiem Wam tak, te płatki nie robią niczego spektakularnego, to są takie no zwyklaki, tak jak mówię, żeby bardziej może te, te opuchliznę z, usunąć, zredukować. E, znacznie lepsze są, no ale też droższe płatki z, z takiej firmy, wkleję Wam tu zdjęcie, bo miałam i one były chyba z, ze śluzem ze ślimaka i one naprawdę nawilżały, ta esencja była taka bardziej konkretna, bo tutaj te są na, zanurzone tak jakby, no też w czymś takim, ale to jest znacznie takie bardziej wodniste, taka jakby woda. Mają bardzo ładny kolor, jak widać, i są takie trochę perłowe. Przyznaję się, że regularnie nie, tak jak mi się przypomni, to po prostu je biorę. I słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać jedną rzecz kosmetyczną taką, bo w którychś tam filmikach Wam polecałam emulsję do mycia twarzy z Vianka. Mówiłam, że to jest super produkt do takiej cery suchej, podrażnionej, właśnie żeby ją przemyć po nocy, porannej pielęgnacji, ale ten produkt już mi się no jakiś dłuższy czas temu skończył, poszłam do Rossmanna, nie było na niego promocji i jak to ja rozglądałam się za czymś, co tam może jest w tej promocji. I moje oczy ujrzały taki krem do demakijażu i mycia twarzy z Sorai w tubce sto dwadzieścia pięć mililitrów i wtedy to było na promocji za niecałe jedenaście złotych, także mówię, no ja to wezmę i przetestuję. Zachęciło mnie to, że tutaj mamy te dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, kwiat brzoskwini, olejek migdałowy, produkt przeznaczony do cery normalnej i suchej. Jeśli chodzi o kwestię demakijażu, to ja tym raz próbowałam zmyć makijaż i Okej, to jest może i, i skuteczne, jeśli chodzi o podkład, no oczy to nie, nie bardzo, ja nie lubię takich mlecznych, kremowych konsystencji do zmywania makijażu oczu. Andy, mój ulubieniec, to masło do demakijażu, to ono rewelacyjnie się sprawdza, bo jest takie gęstsze, treściwsze, a to jest jednak takie mleczne i te produkty takie mm, lubią się dostawać do oczu po prostu i tam podrażniać te oczy, więc no ja tego nie polecam do zmywania oczu, ale kto co lubi i jakie kto ma potrzeby. Ale do mycia buzi rewelka, produkt naprawdę super. On ma taki zapach bardzo pielęgnacyjny. W zasadzie przypomina mi to krem Nivea. Mhm. Nivea jest nawet nie ten w niebieskiej puszeczce, ale taki Nivea Soft. To kojarzy zapach dokładnie tego kremu i to pachnie tak samo, jak dobrze mi się mm, przypomina. Bardzo fajny produkt właśnie do tej porannej pielęgnacji, sprawdza się super, także mam nadzieję, że mi tego nie wycofają, bo byłoby mi szkoda. Tutaj mamy ekstrakt z kwiatów brzoskwini, olejek migdałowy, mm, krem do demakijażu, Glam Oils, niezwykła formuła, w bardzo łagodny i delikatny sposób usunie zanieczyszczenia oraz makijaż. Polecam, bo to jest znacznie tańsze od tego wianka, a równie dobre. Równie dobre. Tamten wianek był, miał taką bardziej leistą konsystencję, to jest troszkę bardziej kremowe, jak sama nazwa tutaj wskazuje krem, ale bardzo fajne. Nawet nie wiem, czy nie lepiej mi się to sprawdza. I jak zaczęłam myć właśnie buzię takimi kremowymi produktami, to nie myję już jej, wiecie, tak yy, odruchowo, że na szybko, szybko zmywam i, i uciekam, tylko właśnie sobie robię też taki masaż, powiedzmy, przy tym i to mycie twarzy jest znacznie bardziej przyjemne, aniżeli z takim żelowym produktem. Ja jakoś nie przepadam, chociaż na wieczór muszę mieć żel do umycia buzi, jak zmyję właśnie tym masłem e, do demakijażu z Bandi, to później muszę mieć jeszcze żel, żeby to oczyścić.
Everything that happens is motivation.
Zbieram się wysłać właśnie paczkę, lecę, już spakowałam, wydrukowałam etykietę e, i pędzę, żeby zdążyć, ale przychodzę na szybko pokazać Wam moją sansewierię, która była bohaterką jednego z odcinków. Zobaczcie, co się z nią stało. Wyrwałam wszystkie te żółte listki. Stwierdziłam, że jak coś ma z tego być, to będzie, ale z tych zwiędniętych już nic raczej się nie wyklaruje i nic się z nimi nie stanie dobrego. Oglądałam filmik właśnie taki e, dziewczyny, która się zna na ogrodnictwie, tam mówiła właśnie o tej, e, o tym, dlaczego żółkną sansewierię i jak to wszystko wygląda. U mnie to w sumie nie wiem, czemu tak wyszło z tym kwiatem. Ona od początku była jakaś trochę zmarnowana, jak przyszła. Tak miała ziemiórki, później mi się udało te ziemiórki wytępić. Miała czas, że znowu myślałam już, że ją wyrzucę, odżyła, super wyglądała, a teraz Został mi jeden tylko taki kwiatuszek, jeden listek, więc no. Zobaczymy, co to z tego dalej będzie. Nie wiem, czy się w ogóle to uratuje, ale powiem Wam, że jak zerknęłam sobie, to ona ma w ogóle bardzo słaby system korzeniowy, tam tych korzeni prawie nie ma, więc nie wiem, czy to jest w ogóle takie w tych sansewieriach, że one mają takie te korzenie liche, czy tylko ta i coś z nią faktycznie było nie ten teges od początku, nie wiem, ale no, na razie zostaje taka. Jestem ciekawa, czy mi się uda coś z tego w ogóle wykminić i zrobić, czy to coś z tego urośnie. Ja po tym nadaniu paczki w punkcie D P D byłam jeszcze w Pepco. Poszłam tam, żeby dla Was troszeczkę nagrać do dzisiejszego odcinka, bo em, widziałam, że już są świąteczne rzeczy, no i faktycznie troszkę tych świątecznych rzeczy jest na ten moment, a na pewno będzie jeszcze więcej, a przed samymi świętami w grudniu to już będzie większość wykupiona, wiecie jak to jest, nie? Ja tak miałam w zeszłym roku właśnie, w tym muszę kupić światełka, bo w zeszłym roku potrzebowałam światełek choinkowych i gdzieś mi się wydawało, że no wiecie, co roku gdzieś tam te światełka są, e, a nie wiem, czy one się zepsuły, czy się zapodziały, już nie pamiętam, ale wiem, że nie miałam, chciałam kupić i już nigdzie nie dostałam, po prostu nigdzie nie dostałam światełek choinkowych, no i w tym roku będę musiała to kupić.
Ale światełek jeszcze nie widziałam, ale ozdoby na choinkę już były niektóre, część, także widzicie, szybko to wszystko idzie teraz. Nie wiem, czy kiedyś też tak było, nie pamiętam w zasadzie, ale kiedyś to w ogóle nie było też takich sklepów, więc też się tak nie chodziło. No, a po to, do tego Pepco wstąpiłam, dlatego że byłam w Rossmannie, bo moja szczoteczka do zębów się zepsuła, słuchajcie, normalnie e, świruje ta szczoteczka. Ona się włącza w nocy i ostatnio myślałam, że mm, ta szczoteczka się wyładowała mi, bo nie chciała w ogóle działać. Włączałam ją tam na przycisk i ona nic. No ja myślałam, no pewnie się rozładowała, no i wiecie, no podłączyłam ją tam do, do ładowania, no i mówię, będzie okej. Dzisiaj na przykład rano chciałam ją włączyć i się w ogóle nie włączyła. Nie wiem, co się dzieje z tym przyciskiem, coś jest nie tak. No ale nie wiem, czy uda mi się to zareklamować. Mi dobrze mi się jej używało, a tutaj kurczę, coś się niestety stało i no nie działa. Wcale jej nie mam tak długo, także zobaczymy, co to będzie z tą szczoteczką. Na ten moment przyszłam się już z Wami żegnać. Dzisiaj troszeczkę wcześniej, około dziewiętnastej, bo wczoraj właśnie tak późno skończyłam nagrywać, zaczęłam sobie montować tego vloga, zmontowałam i przesyłałam go na YouTube, a on rano wstaje i nadal nie przesłany. Chyba jakiś błąd, bo było tyle procent przesłanych, ile przetworzonych, ile jak szłam spać. Więc coś tam po prostu się podziało i musiałam od nowa przesyłać, no i zdążyłam na tą siedemnastą trzydzieści, bo na tą godzinkę jesteśmy umówieni, ale no, mam nadzieję, że będzie ok, tym razem, że ten vlog się prześle w porządku. No, więc dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się oczywiście jutro. Obecność obowiązkowa, musicie być. Na razie, pa!